Na początek mały wstrząs, dzisiaj rusza otwarta beta Quake Champions. Zaczynamy flesza. Ubisoft przedstawił plany na przyszłość odnośnie gry Rainbow Six Siege. Pierwsza zła wiadomość jest taka, że w drugim roku prawdopodobnie zabraknie dodatku w całości poświęconego Polsce. Zamiast tego pojawią się etapy o Hiszpanii, Hongkongu i Korei. Pod koniec drugiego roku otrzymamy jednak operatorów jednostki Grom. Oprócz tego pojawią się trzy nowe mapy i nowe rodzaje broni.
Vía libre, puedo seguir el rastro.
Sega zapowiedziała oficjalnie PC-ową wersję Vanquish, futurystycznej gry akcji od studia Platinum Games. Produkcja wyjdzie 25 maja w cenie 20 euro. Na komputerach tytuł otrzyma wsparcie dla wyższych rozdzielczości, osiągnięć i kart Steamowych. W grze pojawią się wszystkie wydane DLC. Niedługo na Kickstarterze wystartuje zbiórka pieniędzy na Wild West Online, grę MMO w klimacie Dzikiego Zachodu. Autorzy zapewniają, że w niej będziemy mogli zostać zarówno rabusiami, jak i szeryfami. Ponadto gracze będą mogli wcielić się w farmerów i inne role, a ich interesy mają napędzać ekonomię. Brzmi to ambitnie, wygląda nieźle. Ciekawe, jak będzie naprawdę. Firma Paradox Interactive we współpracy ze studiem Haemimont Games szykuje nową strategię, która będzie skupiała się na kolonizacji Marsa. W grze twórców Tropico wcielimy się w szefa jednej z agencji kosmicznych i będziemy zmagać się z trudnymi warunkami na czerwonej planecie. Całość ma być zainspirowana twórczością Asimowa czy Clarka. Gra wyjdzie w 2018 roku na PC-tach i konsolach.
We know it's not going to be easy.
Kilka mniej pozytywnych wieści z ostatnich dni. Po pierwsze, firma Square Enix zgłosiła, że chce sprzedać studio IO Interactive, czyli twórców Hitmana. Podobno negocjacje z różnymi firmami w tej sprawie trwają. Jeśli studia nie uda się sprzedać, może ono zostać rozwiązane. Nie najlepsze wieści mamy też odnośnie Mass Effecta. Serwis Kotaku twierdzi, że kontynuacja serii powstanie nieprędko, bo marka została odstawiona na ławkę rezerwowych. Studio odpowiedzialne za Mass Effect Andromeda zostało przekształcone w studio wspomagające. W tle oglądacie zwiastun Total War Warhammer 2. Oparty na silniku gry. Oczywiście opowiada on o rasie Lizardmenów, którzy będą jedną z grywalnych frakcji. W samej grze zobaczymy też trzy inne frakcje, w tym elfów, oraz mapę składającą się z czterech kontynentów. Osoby posiadające jedynkę będą mogły włączyć mapę z tamtej gry do nowej produkcji. Premiera nastąpi w tym roku. A według plotek Thief ma otrzymać nową grę i film.